I, i no, otworzyły się całkowicie nowe perspektywy. Też ja często nazywam muzykę Maanamu oraz tych zespołów, które później nastąpiły w tej pierwszej fali tego nowego polskiego rocka jako soundtrack do rewolucji solidarnościowej, bo to wtedy wszystko się razem pięknie nakładało.
I o tym też zresztą chyba Kora mówiła, że coś było w powietrzu w tamtym czasie, że ten grunt był przygotowany, że publiczność czekała na taką wypowiedź artystyczną, na taką muzykę, że to nie wynikało tylko z tego, że piosenka Hamlet pojawiła się w eterze radiowym i, i taka była droga Maanamu przecież do, na festiwal w Opolu z radia.
Znaczy ja chcę powiedzieć, że to też jest dosyć, dosyć ciekawa historia, ponieważ ta piosenka Hamlet była czymś bardzo dziwnym na, na polskim rynku i jedna pani w radiu uparła się, żeby to puszczać. Wyleciało mi z, z głowy jej nazwisko, ale Kora często o niej mówiła, ja sobie kiedyś przy, przypomnę. W każdym razie ona się uparła, żeby ten dziwny utwór Hamlet, ludzie właściwie nie wiedzieli, o czym Kora śpiewa, bo śpiewa o tym, że stoi, stoi, czuje się świetnie. Nie wiedzieli, <laughs> o co chodzi. No niektórzy to interpretowali jako stanie w kolejkach, które wtedy były po wszystkie produkty. W każdym razie, przy czym ten utwór był nagrany jeszcze w innym składzie, a ten występ w Opolu to już był ten taki core, ten taki podstawowy skład Maanamu, z którym później szedł jak burza, jak tornado przez Polskę i przez Europę.
A piosenka Hamlet nagrywana była zespołem Jumble, bodajże.
To byli muzycy zespołu Jumble, tak.
Tak, zespoł Jumble. Ale krąży taka legenda, że menadżer zespołu Jumble był w Opolu z Maanamem. Nie wiem, czy jest to prawdą, ale słyszałam, że po występie, po tym czterokrotnym bisie, załamany wszedł do garderoby i z rękami na głowie powiedział do Marka Jackowskiego, co wyście zrobili? I Marek Jackowski pyta, w czym rzecz, o co chodzi? I Adam Galas mówi, zakończyliście epokę.
No to prawda, tak.
Zakończyliście epokę.
To była, to był koniec epoki właściwie y, takiej muzyki, która, która o niczym nie mówi, mówiła, y, o motylkach, o miłości, o kwiatkach. Właściwie jak ktoś by słuchał y, muzyki, która była przed Korą, przed Maanamem, tej polskiej, to miałby wrażenie, że wszystko jest w Polsce wspaniale, że żyjemy w, w raju. No, to była taka propaganda sukcesu, której przedłużeniem była muzyka. Dopiero Kora pokazała, że jesteśmy zupełnie w innym miejscu, że coś się zmienia, coś się dzieje, no i za to, za nią poszło całe pokolenie.
I być może właśnie z tego względu yy, pojawia się na początku lat osiemdziesiątych takie zdanie w filmie dokumentalnym Czuję się świetnie. Polskim Mickiem Jaggerem jest Kora. I chciałam zapytać pana jako filozofa, jako poetę, Czy pan dziś myśli o tym tak i, i, i myśli o tej twórczości w ten sposób, że to rzeczywiście będzie ta zemsta ręki śmiertelnej, że ta poezja, że ta twórczość przetrwa nie lata, dekady i, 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 i będzie płynęła w nieskończoność, w nieskończoną pamięć odbiorców.
No, w, ja w tej chwili, mimo tego, że czterdzieści lat spędziłem z Korą i właściwie w, z jej muzyką, dopiero teraz odkrywam, jak głębokie były te teksty, jak wiele mówiły. I dużo też moich znajomych, którzy się nie interesowali za bardzo muzyką, też odkrywają na nowo te teksty i nawet jakieś wyciągamy fragmenty, cytaty, które będziemy stosować, bo będzie teraz wystawa fotogramów Kory, bardzo ciekawa, w Warszawie czternastego czerwca. Chcemy ją różnymi cytatami z piosenek Kory jak gdyby uzupełnić. I może będziemy robili koszulki, no jakoś chcę te, no przede wszystkim będziemy wydawali książki, bo już w tym roku na jesieni wydamy niepublikowane teksty Kory, które pisała.
Bo pan je odnalazł, prawda? To nie jest jakaś sprawa taka, która ma no, trwała długo, tylko to jest coś świeżego, prawda? Te nowe
Znaczy to są dwie rzeczy, to są yy, różne wersje piosenek, które Kora pisała teksty do, do swojej solowej płyty i do, do, do płyt, które nie powstały, bo były różne projekty. Nawet był taki projekt z Pawłem Mykietynem, przypomniał mi się, bo się do mnie zadzwonił. I do tego projektu Kora napisała kilka tekstów. Yy, I, i no, yy, a oprócz tego są jeszcze teksty, które pisała bezpośrednio przed śmiercią, o czym ja nie wiedziałem, które bardzo ciężko jest rozczytać. Nawet żeśmy dawali do Instytutu Grafologicznego, Kryminalistycznego. Właściwie w dziewięćdziesięciu procentach jest to już odczytane i będzie zbiór poezji w tytule mm, y, Ściana purpurowych szklanych serc. Taki będzie tytuł. To jest jeden z tekstów Kory. I, i ja chcę, żeby ktoś ten tekst Kory z artystów współczesnych, polskich, rockowych być może zaśpiewał do swojej własnej muzyki.
zaśpiewał.
No mam już kilku, kilka osób, którym, z którymi na ten temat rozmawiałem, ale to jeszcze nie chcę o tym mówić.